Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne wafle krówkowe. Do ich przygotowania potrzebujemy tylko kilku składników, z których otrzymacie naprawdę przepyszny deser. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania potrzebujemy jedno opakowanie wafli tortowych, czterysta gramów krówek, sto gramów masła, pół szklanki mleka, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów oraz trzy łyżki orzechów laskowych. Bierzemy średniej wielkości garnek lub patelnię, wlewamy do niej mleko, dajemy masło i patelnię stawiamy na małym ogniu. W międzyczasie bierzemy orzechy laskowe, wsypujemy je do woreczka lub do woreczka strunowego i kruszymy na mniejsze kawałki, najlepiej wałkiem. Gotowe. Odkładamy na bok i kiedy masło rozpuściło się w mleku, dosypujemy krówki. Stawiamy na małym ogniu i przez cały czas mieszamy, żeby krówki się nie przypaliły. Masa krówkowa gotowa. Wsypujemy do niej orzechy i mieszamy. Troszkę studzimy. Teraz przygotowujemy sobie folię spożywczą. Kładziemy na nią wafel i dajemy kilka łyżek masy krówkowej. A następnie rozprowadzamy po całości. Przykrywamy waflem. Lekko dociskamy i dajemy kolejną warstwę. Przykrywamy kolejnym waflem i postępujemy tak samo aż do momentu wykorzystania wszystkich składników. I nakrywamy ostatnim waflem. Nakrywamy folią. Obciążamy na przykład deseczką do krojenia i pozostawiamy do całkowitego ostygnięcia. Kiedy masa zastygła, zdejmujemy obciążenie i gotowy wafel kroimy na kwadraty lub trójkąty.
Wafle gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.